Witam się z wszystkimi. Czy ja jestem w piżamie nadal? Być może. Czy już jest 10:15? Tak jest. Ale po prostu wstałam, już ta piżama będzie szła do prania, a ja wstałam i ogólnie dzisiaj jest ogólnie w tygodniu, powinnam być w pracy, no ale Karolinka coś nam ostatnio zaczęła wymiotować. Myślę, że to jakieś, nie wiem, zatrucie, jakiś jednorazowy incydent, bo tak. W czwartek po podwieczorku zwymiotowała w żłobku i później do końca dnia wymiotowała. W piątek nic, w sobotę nic, pojechaliśmy do moich rodziców w niedzielę, w samochodzie mi zwymiotowała. Co się tam dzieje? Chodź tutaj, kochanie. I myślałam, że to może po prostu przez to, że w samochodzie ma jakieś takie lokomocyjne sprawy czy coś. No, nie, no po prostu tak pomyśleliśmy, no, że jest okej. Później chodziła poniedziałek, wtorek do żłobka, też wszystko okej. I nagle wczoraj właśnie po południu pojechaliśmy do kuzynki mojego męża i nagle zrobiła taką wodnistą kupę, po prostu sama woda. No i mówimy, ty, no może to od zębów, no bo w sumie jej idą cały czas zęby, ale no nie, jednak nie, bo później doszły wymioty, jakiś taki dziwny, świszczący kaszel. Znaczy to właśnie nawet nie tyle co kaszel, tylko jak ona jakby nabiera powietrze w momencie, kiedy płacze, nabiera powietrze, to jest takie jakby takie chrząknięcie, nie wiem jak to nazwać. Nagrałam filmik i będę pokazywała lekarzowi, bo dzisiaj idę na 14:15. No i ja zostałam, no bo mąż teraz jakieś szkolenia ma. Ogólnie nie jest z nią jakoś teraz źle, bo jedyne co to takie kleksy tylko robi, ale pięknie zjadła śniadanie i nie wymiotowała, tak? Bo to jest właśnie najważniejsze. Pije, je i to jest okej, tak jest, nie jest jakaś tam, że tak powiem, senna. Tak, energia jest w niej, tak więc myślę, że będzie wszystko w porządku. Czasami sobie trochę pomarudzi, no ale to wiadomo jak każdy. Gorączki nie ma, więc nie wiem, co to może być. Kompletnie nie mam pojęcia. A kto to tutaj przyszedł do mamy? Kto jest taki kochany? Kto jest kochaną Karolinką? Kochana Karolinka? Ty chcesz na rączki? Chodź, kochanie, do mnie, no chodź. Chodź, skarbeczku, chodź. Oj, chodź do mnie. No i tak sobie teraz razem właśnie będziemy siedzieć, tak? Może jakąś książeczkę weźmiemy?
Nie.
Ja? Idziesz po książeczkę? Idziesz po książeczkę? Tak?
Nie.
Dobrze, że mam zapas pampersów, bo mogłoby być ciekawie.
No, ale dzisiaj właśnie będę sobie tak siedziała pewnie w piżamce pół dnia. Właśnie sobie zrobiłam herbatkę, którą już miałam zrobić 2 godziny temu. Zrobiłam sobie kanapkę z dżemem i dwie jakieś tam takie... Ja ogólnie jak kupuję bułkę, to robię tak, że ja ją kroję tak od góry, tak? I robię z tego 3 kromki. Nie robię tego na pół, tylko właśnie takie 3 kromeczki robię. No i zrobiłam sobie dwie z szynką i jedną z dżemem i mówię, dobra, te dwie z szynką to do herbatki, a ta z dżemem do kawki, no ale jeszcze jak na razie herbaty nie zdążyłam wypić. Powiem szczerze tak, przy takich chorobach mojej córki staram się w domu zrobić jak najwięcej, bo okej, ona jest chora, ale jesteśmy w domu i jak udaje się, że no nie marudzi, tak? No to staram się po prostu ogarnąć chatę jak najlepiej się da, bo ciągle jesteśmy w jakichś rozjazdach, jak nie do rodziców, to tu gdzieś do jakiejś kuzynki. Tu coś trzeba zrobić innego i na przykład jak ja weszłam do kuchni, to po prostu się aż za głowę złapałam, że nie wiem, 2 dni temu była na błysk wysprzątana, a tylko mąż wszedł do kuchni i... No, ale stara się, stara się, tak więc to jest najważniejsze, a to, że tam troszeczkę trzeba posprzątać, na przykład ściankę, czy tam kafelki, no to już tam pominę to. Tak ważne, że obiad był zrobiony. Ma ostatnio fazę na książeczki. Tak? Na książeczki. Co to jest?
Maja.
Maja, bo ona na pszczółki mówi Maja. Tak, to jest pszczółka, kochanie.
Maja.
Maja, tak. No,
Ba. I.
słucham?
Tata.
To jest chmurka taka. No, a ostatnio kupiłam jej na Vinted taki tunel. On się fajnie składa, bo go można tak ozłożyć. Kosztował 10 zł plus przesyłka i Karolince nawet pasuje. A jak chcemy na szybko, żeby no nie zajmował tyle miejsca, to go po prostu w pionie stawiamy i jest w porządku.
Tata.
Co to jest? Pętliczek. Pętliczek.
Maja.
Maja, tak. Faza na co to? Otwierasz książeczkę? No otwórz książeczkę.
Popatrz. Busi.
Guzik, tak. Gdzie jest piesek?
Mama.
Gdzie jest piesek?
Ma.
Jest piesek. Gdzie jest piesek?
Tata.
Tu jest piesek, zobacz.
Tata. Tata.
Oko.
Tata.
Nos.
Tata.
Usta.
Tata. Tata.
Dobra, ja chyba idę odkurzać Karolinkę, wiesz? Bo jest syf. Syf, syf, syf jest Karolinka. Mama idzie odkurzać. A my dzień kolejny. Tak, naszych przygód z chorobami. Karolinka, tak, przygody z chorobami, tak. Wczoraj wieczorem gdzieś około 23 się przebudziła i wszystko zwymiotowała jak leci. No, ale dzisiaj już jest wszystko w porządku. Rano zjadła trochę owsianki, później jakieś chrupki, taki mus z kaszką zjadła. Tak więc no na razie jest ok. A na obiad właśnie robię. Zrobiłam tym razem w Lidlomixie i zobaczymy, jakie wyjdą. Naleśniczki. Karolinka oczywiście zażądała, wyciągnęła swoją patelenkę w kształcie misia, tylko właśnie nie chcę jeszcze smażyć, bo za dużo oleju tutaj dałam i chcę trochę stąd dać na tamtą patelnię. No i będziemy jeść, no nie wiem z czym Karolince damy, może tam troszeczkę serkiem posmarujemy, a może takiego suchego po prostu damy. Co byś chciała?
Tata.
Co to jest? Brzuch mamy taki duży.
Tata.
Brzuch!
Tata.
A ty gdzie masz brzuch? O, i taki kaszel ma. I teraz tak, wczoraj byliśmy u lekarza i niby osłuchowo wszystko w porządku. Już cię biorę, już. Weźmie Pucia, będziemy czytać Pucia. No i osłuchowo było wszystko w porządku. Ale ja byłam u lekarza, do którego nie przypadam chodzić. No i niestety jej pediatry nie ma. Ostatnio jak miała zapalenie oskrzeli, albo może i płuc, to pediatra powiedziała, że gdyby nie to, że Karolinka zakaszlała, to też by nie wiedziała w ogóle, że Karolinka ma jakiekolwiek zapalenie, bo dopiero przy kaszlu to usłyszała. Tak? Przyszłaś z puciem, tak? No to chodź. A ten lekarz tak ją tam osłuchał, mówi, że okej, wszystko w porządku, że może kaszleć od... Tak będę pokazywać Karolinkę, tak jak ona tutaj sobie ogląda i że może kaszleć od podrażnionego gardła, natomiast mi ten kaszel nie wygląda jak na kaszel od podrażnionego gardła, dlatego że taki troszeczkę wykrztuśny jest, więc zaczęłam jej wprowadzać jakiś tam po prostu syrop, który mam. No i tak to właśnie wygląda, więc zobaczymy, co to będzie. Na razie do końca tygodnia wzięłam sobie urlop, a później będziemy myśleć, co dalej. No, a tam w tle pranie, bo no wczoraj wieczorem się, że tak powiem, pożygała, no i musiałam od razu pranie zrobić, więc sobie schnie. Na stole jest pranie poprzednie po jej wymiotach, tak więc teraz pewnie będziemy codziennie pranie robić samych jej rzeczy po wymiotach, chociaż mam nadzieję, że już troszeczkę jej lepiej jest.
Co to jest, kochanie? Co to?
Cześć.
Ser, mówisz? Mhm. A gdzie jest pomidor?
Nie ma.
Tu jest pomidor.
Tutaj.
Dobrze, a gdzie są jajka? Gdzie jest jajo?
Tutaj jajo.
Pięknie, tak, jajo. Lecimy. A gdzie jest piesek?
Tutaj.
Ślicznie. Lecimy dalej?
Tak.
No to przewijaj stronę. O, gdzie jest dziadek?
Nie ma.
Gdzie jest dziadzia? Tu albo tu.
Tu.
A gdzie jest ciocia?
Tutaj. Tutaj. Tutaj.
Tak, to jest ciocia i to jest ciocia i to jest ciocia. Wszystkie to są ciocie, tak? A gdzie jest babcia?
Tutaj. Tutaj babcia.
Mhm, babcia przytula pucia.
Babcia, babcia.
A powiedz wnusia babci.
No, babci.
Pięknie. No, tak więc ja powiem tyle, że bardzo się rozgadała, już zaczyna właśnie sklejać dwa słowa razem. Muszę ją troszeczkę oklepać. Jakieś na przykład, nie wiem, pada, kap, kap, nie ma dzieci. Teraz nawet nie jestem w stanie powiedzieć, co ona mówi tak naprawdę, bo to tak ciężko jest w danym momencie, ale naprawdę czasami nas zaskakuje. Na przykład, aha, nie ma muchy, lata mucha. O, już szuka, już szuka muchy. Nie ma muchy. A nie, tam jest mucha. Siedzi na lampie.
Jakie?
O, i właśnie, i tak właśnie mniej więcej powtarza słowa. Tak, kochanie? Hmm?
Bala.
Balon, tak, to jest balon. A powiedz wiatrak.
Jakie?
No i ja zrozumiem, że ona powiedziała wiatrak, ale <laughs> raczej nikt więcej poza mną.
Jakie?
Jeszcze. No nie, tutaj teraz jedz chlebek, dobrze? Właśnie zrobiłam Karolince śniadanko, ponieważ już dzisiaj jest piątek. Zrobiłam jej śniadanko, właśnie bułeczkę z masełkiem i taką delikatną szyneczką. Oczywiście całą szyneczkę zjadła, teraz bułeczkę będzie jadła. A ja sobie będę robić też bułeczkę właśnie z, no teraz taką okupiłam akurat szynkę pieczoną i do tego pomidorek, tylko no będę jadła wtedy, kiedy ona już zje, bo jak ona zobaczy, że ja jem pomidora, to ona też będzie chciała, a nie powinna. Teraz żyję w takim trochę zaciemnieniu, dlatego że tutaj mi słońce świeci i nie chcę, żeby mi się nagrzało w mieszkaniu, chociaż już jest bardzo gorąco. Znowu nam zwymiotowała, tak samo jak wczoraj, czyli przedwczoraj, to i wczoraj, nie wiem, przespała półtorej, dwie godziny i po prostu wszystko, jak ze szlaufa. Nie wiem, o co chodzi, bo przez cały dzień nie wymiotuje, dopiero właśnie jak zaśnie, nie wiem, może po prostu żołądek zwalnia i Z trawieniem chodzi mi, tak? I może wtedy właśnie coś się dzieje, więc no my niedawno ogólnie wstaliśmy, czyli niedawno, z godzinę temu wstałyśmy. No ale to wiadomo, ząbki, a zmienić pampersika, a to, a tamto i tak zleciała godzinka. Dobra, ja się zabieram za swoje śniadanko, bo już też jestem głodna. Niedawno wróciłam z zakupów, byłam szybko w Lidlu i w Biedronce. Teściowa została z Karolinką w domciu. Akurat Karolinka spała. I zrobiłam kilka zakupów, a w międzyczasie zaraz mąż wraca i będziemy jeść kluski leniwe, czyli pierogi leniwe, nie wiem, jak to każdy nazywa. No ale szybciutko w Lidlomixie zrobiłam, tak więc zaraz to będę wrzucała na gorącą wodę. A teraz tutaj pokażę, co w ogóle kupiłam. Najpierw pokażę ten płyn. Ja jeszcze jej piorę w tych takich płynach dla dzieci. No już niektórzy w ogóle w kapsułkach dla dorosłych piorą, natomiast ja dalej piorę w płynie dla dzieci. Akurat teraz jest ta aplikacja z Biedronki i tam wytrząsłam tą ofertę i było za 14 zł, tak więc spoko cena. Akurat mi się wczoraj skończyło, bo przez te wymioty strasznie dużo zaczęłam używać, no bo wiadomo, więcej prań. Tutaj coś dla nas, dla dorosłych. Piweczko zero. Tutaj mamy chlebek, bułeczki, będę je mrozić. Kupiłam więcej, bo były w promce. Tutaj kupiłam kilka musików i kilka takich z kaszą, z ryżem i tym podobny. Pasztet. Niektóre, mówię, są, to jest pomieszane z Lidla i z Biedronki. Tutaj mamy serek taki do kanapek, ser żółty, jedna mozzarella, dwie papryki były w promocji w Lidlu, trzy jogurty naturalne też były w promocji w Lidlu, biobanany były w tej samej cenie co zwykłe banany, więc wzięłam. Jabłuszka też były w promocji. Tutaj mamy jeszcze pomidorki, jedna cebula czerwona. Kupiłam na spróbowanie taką wodę kokosową z młodego kokosa, jedno awokado Hass. Wszystko w sumie to nie było w promocji, to było w promocji. To było akurat w Biedronce w promocji, tak? A jabłka w Lidlu. Cytryny też w Lidlu chyba za 3 zł takie opakowanie. Te ciasteczka bardzo polecane, musiałam je spróbować. Bonitki bardzo dobre, chyba nawet dla mnie lepsze niż Delicje, tylko trzeba pamiętać, że to, że one nie mają cukru, to nie znaczy, że nie mają kalorii, tak? Kupiłam też papier, bo był za 17 zł 24 rolki. No i jeszcze do tego kupiłam pampersy dla Karolinki, rozmiar mniejsze troszeczkę, no bo nam teraz troszeczkę schudła i jak nasiusia do pampersa, to normalnie aż spada z pupy. Dzisiaj jadę na pazurki. Zaraz pokażę, o. Tak wyglądają obecnie moje paznokcie. Mają 2,5 tygodnia, tak więc no już nawet tak wyglądają, nie powiem. Tylko nie mam kompletnie pojęcia, co z nimi zrobić.
A jeszcze tak w ukryciu tutaj pranie jest porozdzielane, muszę tylko do szafy pochować, ale to w ukryciu nie może tego Karolinka za bardzo widzieć. Dobrze, że ona nie rozumie, co ja do końca mówię. Ale już na wyjazd kupiłam takie książeczki z naklejkami, bo ona lubi naklejki, tak więc... Tak? Gdzie idziesz? Co masz? Aha, znalazłaś klocuszka. No lubi naklejki, więc po prostu wzięłam i od razu kupiłam po 6 zł w Biedronce. No i właśnie wyszłam od pani i tym razem zrobiłam takie bardzo podobne do tego, co mam na paznokciach u stóp. Później przed wyjazdem będę sobie robiła inne paznokcie u stóp i wtedy coś pomyślimy, co na paluszkach u ręki. Teraz lecę na jakieś może zakupki, raczej bardziej na taki shopping. Nie wiem, nie chodzi o zakupy spożywcze, o może tak.